No dobrze, to teraz przyjrzyjmy się dziennemu czasu prowadzenia pojazdu, czyli przechodzimy do artykułu szóstego punktu pierwszego, dzienny czas prowadzenia pojazdu, który to artykuł mówi o tym, że ten dzienny czas prowadzenia pojazdu nie może przekroczyć dziewięciu godzin. Artykuł cztery K, ten dzienny czas prowadzenia pojazdu to jest łączny czas prowadzenia pojazdu od zakończenia jednego dziennego okresu odpoczynku do rozpoczęcia następnego dziennego okresu odpoczynku lub pomiędzy dziennym okresem odpoczynku a tygodniowym. Przypominam, że te odpo- okresy odpoczynku to ma być co najmniej dziewięć godzin, czyli nie krócej, tylko dziewięć godzin. I w tych wytycznych tam, tam też jest napisane, że jeżeli ten odpoczynek będzie krótszy niż dziewięć godzin, no to niestety, ale będzie, może być zliczone, że tak powiem, z dwóch dni jako czas jazdy dziennej, czyli ten dzień w cudzysłowie się nie skończy, ale te wytyczne też mówią o siedmiu godzinach odpoczynku, czyli jeżeli ten odpoczynek za krótki, czyli z naruszeniem, będzie trwał co najmniej siedem godzin, to ok, te siedem godzin nam odetnie liczenie dziennego czasu prowadzenia pojazdu i zamkniemy się w, między odpoczynkiem powiedzmy prawidłową dziewiątką czy jedenastką, a tymi siedmioma godzinami. Natomiast jeżeli ten odpoczynek będzie trwał poniżej siedmiu godzin, czyli na przykład kierowca odpoczynek dziewięcio- czy jedenastogodzinny przerwie jakimś podjazdem z różnych powodów, tak? Czyli podjedzie gdzieś, bo go ktoś wygonił, bo coś się wydarzyło i zrobią z tej dziewiątki, zrobią się dwa odpoczynki, nie wiem, cztery godziny, potem pięć minut podjazdu i znowu pięć godzin na przykład odpoczynku, no to niestety będziemy mieli naruszenie po pierwsze za krótki odpoczynek dzienny, po drugie czas jazdy dziennej wtedy będzie sumą aż do odebrania tej, tej, aż do tego właśnie okresu sztywnego dwudziestoczterogodzinnego i potem do odebrania tego prawidłowego odpoczynku dziewięciogodzinnego następnego, w następnym okresie tych dwudziestu czterech godzin. No i właśnie tu Cezary, czyli jeżeli mamy tylko siedem godzin, to odcina okres jazdy dziennej, czy liczymy w dwudziestu czterech. Nie, odcina, odcina okres jazdy ciągłej, tak mówią te wytyczne, czyli odcinamy to. To nawet zresztą czekajcie, od razu jeszcze raz wróćmy do tego, wróćmy do tego trace'a, bo to było w artykule szóstym, więc spróbujmy jeszcze raz do tego wrócić. W szóstym albo w, wytycz, w wytycznych to było, nie w szóstym, to było w wytycznych. Nie, nie znajdę teraz, to było w wytycznych. Te wytyczne, na, tak, od, na pewno Cezary jest odcięcie, więc nie będę do, do tego teraz wracał i szukał tego. E, tak, tam w wytycznych jest to odcięcie i siedem godzin odcina e, i czas jazdy dzienny się zamyka wtedy. Natomiast y, tam chodzi też o okresy sztywne dwudziestoczterogodzinne, jeżeli chodzi o szukanie tych prawidłowych, y, prawidłowych przerw, to będzie to tak liczone.
Czyli następny odcinek dwudziestoczterogodzinny to będzie sztywnym plastrem po to, żeby znaleźć kolejny odcinek. Ja myślę, że sobie te tematy związane z odpoczynkami porozmawiamy sobie, ja to przygotuję na slajdach ładnie te przykłady odpoczynkowe, przygotuję wtedy, kiedy, będzie rozmawia- kiedy będziemy rozmawiali o odpoczynkach dziennych, tygodniowych, wtedy przygotuję te właśnie połączenia tych odpoczynków, te sztywne okresy i tak dalej, to wytłumaczę wszystko. No dobra. Czyli mamy te dziewięć godzin jazdy dziennej, cztery i pół godziny, cztery i pół godziny mamy dziewiątkę. I jednakże dzienny czas prowadzenia pojazdu może zostać przedłużony do nie więcej niż dziesięciu godzin, nie częściej niż dwa razy w tygodniu. Czyli dwa razy w tygodniu możemy w tygodniu sztywnym kalendarzowym od zero zero w poniedziałek do dwudziestej czwartej w niedzielę, to jest definicja tygodnia z artykułu czwartego, i możemy ten dzienny czas przedłużyć dwa razy w tygodniu do dziesięciu godzin. Czyli tak to wygląda. No i teraz to, co obiecałem Wam na live'ie. A co w sytuacji, kiedy kierowca jedzie z niedzieli na poniedziałek i przedłuża ten dzienny czas prowadzenia, to do którego tygodnia będzie on zaliczony? Do tego, co się skończył, czy do tego, co się zaczął? No i popatrzmy sobie tutaj na przykład już z programu 4Trans. Ja pokażę Wam przykład 4Trans na wykres tygodniowy kierowcy, który się nazywa Kasza Jan i to jest dzień osiemnastego lutego. Już Wam wyświetlam program 4Trans. Powinniście zobaczyć program 4Trans. Ja już przełączam się na wykres tygodniowy. I tu mamy taką sytuację u tego kierowcy. Mamy tydzień, jego tydzień pracy, czyli zaczyna się, ja wezmę strzałkę czerwoną, żebyście to dobrze zobaczyli. Zaczyna się ten tydzień pracy w poniedziałek dwunastego lutego, kończy się w niedzielę, a nawet nie w niedzielę, bo tam za chwileczkę Wam przewinę niżej, to będzie zahaczone właśnie z niedzieli na poniedziałek. I teraz tak, uwaga, kierowca w poniedziałek jedzie dziewięć godzin pięćdziesiąt cztery minuty, czyli ma, wykorzystał pierwszy okres przedłużenia tej jazdy dziennej, czyli tak zwaną pierwszą dziesiątkę. Tu jedzie dziewięć godzin niecałe, tu jedzie dziewięć godzin niecałe, tu jedzie, czyli w czwartek, dziewięć godzin dwadzieścia dziewięć minut, czyli wykorzystuje drugą dziesiątkę. Tu jedzie dziewięć godzin, potem robi odpoczynek dwudziestoczterogodzinny, nawet czterdzieści dwie godziny robi, czyli no skrócony. I potem rusza, ja to zasymulowałem tę sytuację, rusza w niedzielę o dwunastej, ja to przewinę może teraz, słuchajcie, żebyście to zobaczyli. Czyli rusza w niedzielę o dwunastej i kończy w poniedziałek o godzinie zero trzydzieści. I tutaj 4Trans nam pokazuje, inne systemy też powinny tak pokazywać, że to jest trzeci czas odcinek jazdy przedłużony do dziesięciu godzin. Tak? Tej jazdy jest równiutko dziesięć godzin. Zanim Wam zadam pytanie, dlaczego tak program policzył, to zrobię jedną zmianę, czyli opóźnię ten wyjazd kierowcy o pół godziny, czyli kierowca wyjedzie nie o dwunastej, a wyjedzie o godzinie dwunastej trzydzieści.
Wam teraz to zasymuluję, czyli otwieramy sobie ten dzień w programie. I ja spróbuję temu kierowcy zrobić ten wyjazd o godzinie dwunastej trzydzieści. Zapiszmy. I jeszcze raz wróćmy do wykresu tygodniowego. Dobrze. No i teraz mi, wytłumaczcie mi proszę, odpowiedzcie na pytanie, dlaczego zniknęła mi tutaj trzecia dziesiątka, czyli kierowca jedzie dziewięć trzydzieści, ewidentnie dziewięć trzydzieści to jest już dziesiątka, natomiast nie jest to trzecia dziesiątka dla tego tygodnia, tu się przypominam, tydzień kończy, bo mamy niedzielę, tylko jest zaliczone już do nowego tygodnia, mimo że w tym nowym tygodniu to on tutaj zahaczył tylko pół godzinki sobie tę jazdę, a tak naprawdę większość tego, tej jazdy jest w tym poprzednim tygodniu realizowane. Więc dlaczego analiza pokazuje, że to nie już jest trzeci, trzeci czas jazdy dziennej przedłużony do dziesięciu godzin, tylko to jest pierwsza dziesiątka już dla nowego tygodnia. Patrzę na wasze odpowiedzi. Paulina, teraz już liczy nowy tydzień, tak, dokładnie. Ania pisze, decyduje pierwsza minuta po dziewiątce, do którego dnia przypada dziewiątego, ta, ta dziewięć zero jeden. Tak jest, dokładnie tak. Ania ma rację, czyli programy analizują, w której, czyli jeżeli ta dziesiąta godzina jazdy będzie po północy, po północy z niedzieli na poniedziałek, to zostanie ta jazda dzienna przypisana do następnego tygodnia. Jeżeli ta dziesiąta, ta pierwsza minuta po dziewiątce, jeżeli to jest trzeci raz, wypadnie jeszcze w starej dobie, w starej dobie, no tak, w niedzielnej dobie, no to będzie to zaliczone jako trzecia dziesiątka do poprzedniego tygodnia, więc liczy się to, w której dobie, w którym dniu, czy w niedzielę, czy w poniedziałek jest zaczęta ta pierwsza minuta po dziewiątce, to co napisała Anna. Więc tak, super. Więc dlatego to wam pokazałem ten przykład, że czasami, no właśnie, takie pół godziny przesunięcia na początku powoduje, że z dziewięcioma godzinami kierowca się mieści w tej pierwszej niedzielnej swojej dobie, natomiast po północy w poniedziałek przypada ta pierwsza minuta dziesiątki, w związku z tym zaliczamy tę dziesiątkę do poprzedniego tygodnia. No dobra, to to wam chciałem pokazać taki mały warsztatowy przykład, żebyście zobaczyli tę, tę analizę.